Marcin Stefaniak, witam w misji specjalnej, magazynie śledczym Anity Gargas. Dziś o tym, dlaczego 3 tygodnie po katastrofie smoleńskiej na miejscu tragedii wciąż dochodziło do makabrycznych odkryć.
Zwłoki brata były oznaczone liczbą 139.
Gdy odgarniałam kolejną grudę gliny, natknęłam się na paszport.
Kiedy Polska traci informacje swoje, czy naraża bezpieczeństwo własnego kraju, to w jakiś pośredni sposób naraża też wiarygodność NATO.
Zgodnie z zapowiedzią stawiamy dziś kolejne trudne pytania dotyczące śledztwa smoleńskiego. Nic nie wskazuje, byśmy byli bliżej wyjaśnienia przyczyn tej największej w historii Polski katastrofy. Niestety mamy do czynienia z kolejnym skandalem. Nasi informatorzy relacjonują, że jeszcze kilka dni temu miejsce tragedii było niezabezpieczone. Można było tam znaleźć części samolotu, rzeczy osobiste ofiar, a nawet szczątki ciał.
Już w parę chwil po katastrofie do Polski zaczęły spływać sprzeczne informacje dotyczące jej przyczyn. Rząd nie dementował nieprawdziwych doniesień. Premier zwołał pierwszą konferencję prasową dopiero po 18 dniach od tragedii. Dlaczego początkowo podawano późniejszą godzinę katastrofy?
Telefon, kiedy ja czekałem na cmentarzu w Katyniu, zadzwonił do mnie od mojego znajomego członka tej delegacji o godzinie 8:49. Wiem od niego, że byłem trzecią osobą, do której on zadzwonił. W związku z czym, uwzględniając, że jak sam powiedział, z każdą z osób rozmawiał ze swoich zwierzchników. Po 2 minuty, odejmijmy od tego kolejne 4 minuty plus 1 minuta na wykręcanie numeru, czyli 5 minut. Mamy w tym momencie 8:44. Powiedział mi, że dzwonił z miejsca katastrofy, do którego musiał dojść na piechotę z tego miejsca, gdzie oni czekali, czyli 500-600 metrów. Zajęło mu to około 5 minut. Uwzględniając wszystkie te czynniki, można przyjąć prawie za pewnik, że do katastrofy doszło w okolicach godziny 8:40 plus minus 2 minuty.
W momencie, kiedy dowiedziałem się o tej tragedii, jeszcze były to pierwsze informacje, nie tak do końca precyzyjne, Spojrzałem na zegarek. Była 10:47 czasu moskiewskiego. Dlatego z olbrzymim zdziwieniem i niedowierzaniem później przyjąłem informację, że rzecz się wydarzyła o 10:56.
Problem z godziną. Jak ważne jest wykazywanie cierpliwości, żeby pojawił się komunikat zgodny z prawdą, a nie dlatego, że komuś się wydaje, że ta prawda jest oczywista i leży gdzieś na stole. Właśnie tak było w przypadku sytuacji, kiedy natychmiast podano godzinę katastrofy na podstawie reakcji jakiejś instalacji na lotnisku.
У меня на часах было 10:38.
Na moim zegarku była 10:38. Usłyszałem ten nierealny, nienaturalny dźwięk silników samolotu i nagle zrobiło się cicho. Popatrzyłem na zegarek, była 10:38.
Часы было 10:38.
Dowódcą załogi był kapitan pilot Arkadiusz Protasiuk, ten sam, który 3 dni wcześniej lądował z delegacją rządową. Dlaczego bez zbadania sprawy winą za katastrofę obciążano pilotów?
Наши диспетчеры предлагали
Nasza służba proponowała załodze samolotu polecieć do Mińska, ale załoga odmówiła, twierdząc, że sama wyląduje w warunkach gęstej mgły.
Nie mam wątpliwości co do tego, że ten pilot był odpowiednio wyszkolony, że załoga była odpowiednio wyszkolona.
To był w sile wieku człowiek, który miał duże doświadczenie w lataniu i właśnie w lataniu na takich, moim zdaniem, trudniejszych lotniskach, bo wojskowe samoloty i z tego pułku samoloty mają w zasadzie takie doświadczenia, że lądują prawie wszędzie.
Dowódca załogi, mimo relatywnie młodego wieku, był aktualnie najlepiej wyszkolonym pilotem na samolocie Tu-154M w 36. Specjalnym Pułku Lotnictwa Transportowego. Miał ogólny nalot powyżej 3000 godzin, w tym ponad 2000 godzin jako pilot, dowódca załogi i drugi pilot samolotu Tu-154M. Latał tym samolotem do wszystkich możliwych i niemożliwych zakątków świata, łącznie z Irakiem i Afganistanem.
Czy zbadano okoliczności nieudanych prób lądowania rosyjskiego Iła tuż przed katastrofą polskiego Tupolewa?
Widzieliśmy lądowanie rosyjskiego samolotu. Dosłownie to było 100 metrów od miejsca, w którym staliśmy. Ten samolot zniżył się, już był tuż nad pasem, chyba metr nad betonową płytą. Przechylił się lekko na lewą stronę i no, chyba w ostatnim momencie wzbił się w powietrze.
No i w pewnym momencie nagle pełen gaz wszystkich czterech silników wyrwał prawie pionowo w powietrze, przechylając się maksymalnie tak na prawą stronę, że o mało skrzydłem nie zawadził, dosłownie też kilka metrów skrzydłem prawym nie zawadził pasa startowego.
I odleciał.
I odleciał, tak.
Ustalono, że Ił leciał dużo wcześniej do Smoleńska i nie ma żadnej zbieżności czasowej z lotem naszego polskiego samolotu Tupolew 154-101, więc tej kwestii już nie badano, nie bada się w tym momencie.
Dlaczego prezydencki samolot był aż tak zniszczony? Dlaczego elementy samolotu były rozrzucone na tak dużej powierzchni? Samolot spadł z niskiej wysokości i leciał z małą prędkością.
Proszę pana, tu mamy taki artykuł. Samolot, to jest samolot, który spada z podobnej wysokości, z jakiej spadł Tupolew prezydencki. No i tam zginęli ludzie, jest uszkodzony. Natomiast nasz też z takiej samej wysokości spadł, a jest roztrzaskany na kawałki. Jak to tłumaczyć?
Jest to przedmiotem prac komisji. Naprawdę na tym etapie postępowania nie można spekulować.
Dlaczego nie zabezpieczono w należyty sposób miejsca katastrofy?
Dostęp był zupełnie swobodny, można było wziąć ten element ze sobą na pamiątkę. Pamiętam nawet jakieś takie dzieci, które nas, dziennikarzy, pytały o to, czy właśnie mogą sobie taki fragment zabrać.
Na miejscu katastrofy wciąż znajdowane są przedmioty, które mogą być ważnymi dowodami w śledztwie. Znaleziska trafiły m.in. do Gazety Polskiej.
To jest fragment szarfy znalezionej która powinna być przy wieńcu prezydenta. Praporczyk 36. Pułku. Fragmenty blachy samolotu, fragmenty okien samolotu, fragment ciśnieniomierza w samolocie, który no, odpowiada za bezpieczeństwo lotu. Jakiś rodzaj przełącznika elektronicznego, nie wiemy, do czego służył. Fragmenty najprawdopodobniej podłogi samolotu.
Misja specjalna dotarła do świadków, którzy parę dni temu byli na miejscu katastrofy. Pokazali nam znalezione tam przedmioty.